Od dawna się czaiłem, żeby nagrać vloga. Tylko chodziło mi po głowie. Ale o czym? Jak mam nagrać, żeby było ciekawe? Co nagrać, żeby to miało w ogóle jakiekolwiek znaczenie? Czy w ogóle powinienem cokolwiek nagrywać? Większość moich dni wygląda przecież tak samo, nic się nie dzieje. Kim ja właściwie <laughs> jestem, żeby ktoś oglądał moje vlogi? Więc nie nagrywałem. Wiele miesięcy. Ale dalej to za mną chodziło. I jak ktoś nie daje ci spokoju, to no wiesz, jak to jest. Jest jak drzazga w palcu. Bo mimo wszystko lubiłem to kiedyś robić. Mimo że te vlogi nigdy nie miały dużych wyświetleń, to po prostu jakoś to lubiłem. Lubiłem dokumentować życie, zatrzymywać codzienność, małe momenty, potem do tego wracać. Jak do pamiętnika, tylko na wideo. I serio, nieraz oglądałem i zresztą dalej oglądam czasami, odpalę sobie właśnie jakiś stary materiał, tak żeby zobaczyć, żeby może trochę poklepać się po plecach, bo nie ma nikogo, a raczej może nie to, że nie ma nikogo, kto by to zrobił, co najbardziej chyba zależy mi na tym, żeby właśnie sam z siebie być zadowolonym. I właśnie jak spojrzę przez pryzmat ostatnich lat, bo jak się okazuje, to za rok minie 10 lat, odkąd to robię. Dosłownie będę miał dekadę doświadczenia w nagrywaniu. I właśnie dlatego teraz też tak zrobiłem, że po prostu wziąłem kamerkę i zacząłem nagrywać. I nie taką, która daje najlepszą jakość, ale taką, która po prostu no, jest wygodna, którą lubię trzymać w ręku, którą mogę od razu odpalić, bez ceregieli, bez kombinowania, bez zastanawiania się nad tym, czy da się lepiej, czy wiecie, czy to będzie 4K, czy cokolwiek innego. I po prostu nagrywałem. Nagrywałem to, co się działo, to, co robię, bez planu i właśnie przede wszystkim bez oczekiwań. Na ostatnim wyjeździe nabrałem trochę pokory i dystansu, ale też ogólnie przemyślałem wiele rzeczy. Prócz podróży na drugi koniec świata byłem też w podróży w głąb siebie. I może właśnie to był najważniejszy kierunek. Nie na południe, nie na zachód, tylko do środka. I kilka razy miałem myśl, że może zrobić Q&A, a potem wracała taka właśnie myśl, że kim ja jestem, żeby odpowiedzieć na czyjeś pytania, żeby komukolwiek w ogóle doradzać. Bo właśnie jak byłem na wyjeździe, to zacząłem walczyć ze swoim ego, bo każdy je w sobie ma i każdy po części dodaje sobie, nie? W sensie czasami dodajemy sobie obiektywnie i powinniśmy to robić, no ale czasami właśnie należy trochę spokornieć, trochę obsypać głowę popiołem i po prostu nie uważać, że jesteśmy jacyś turbo wyjątkowi i robimy jakieś niesamowite rzeczy. Zwłaszcza jeżeli ich nie robimy.
Ale w końcu doszedłem do pewnej myśli, że jeżeli to oglądasz, jeżeli mnie obserwujesz, to kimś jestem. Może właśnie jestem dla ciebie inspiracją, może po prostu kimś, przy kim lepiej ci się pije poranną kawę, może jestem trenerem dla ciebie, może typem z internetu, który gada o życiu i sylwetce. I widzisz, każdy widzi coś innego. Każdy przypisze mi inne cechy. U jednych będę bohaterem, u drugich będę antybohaterem. Jednym dodam do życia, a innym podniosę ciśnienie. I tak samo jest w życiu. Nie masz na to wpływu, jak ktoś cię postrzega. Znaczy, no po części masz, ale dalej ty w wyobraźni innych ludzi jesteś inną osobą niż jesteś w rzeczywistości. I czasami można się zastanowić, kim ja właściwie jestem, nie? Bo w twojej głowie jesteś jakiś, ale każdy, kto cię zna, trochę inaczej cię postrzega, trochę inaczej by cię opisał, na co innego by zwrócił uwagę. Ale nie mamy na to wpływu. Nie kontroluję tego, ja mogę robić jedynie swoje. To, co czuję, to, co uważam, to, co daje mi jakiś sens, radość albo spełnienie. A jeżeli to komuś coś daje, zajebiście. A jeżeli nie, to też okej. Bo kto zważa na wiatr, nie sieje, a kto patrzy na chmury, nie zbiera plonów. Rano siej swoje ziarno i wieczorem nie dawaj spoczynku swojej ręce, bo nie wiesz, które ziarno wyrośnie, to czy tamto, a może oba będą dobre. Teraz, gdy nagrywam ten voiceover, widzę, że to nie było takie straszne. Wystarczyło uznać, że coś zrobię, bez oceniania, bez oczekiwań i nagle okazało się, że jest dużo łatwiej się za to zabrać. I może to właśnie w naszym życiu nas powstrzymuje. Te oceny i oczekiwania. Bo oczekiwania zazwyczaj są wysokie, a oceny zazwyczaj są surowe. I najczęściej własne. A jakbyśmy tak właśnie nie oceniali, nie oczekiwali. Po prostu żyli i robili rzeczy. Miałem w życiu taki moment, że to właśnie oczekiwania mnie po prostu przygniotły. Nie tylko cudze, właśnie wręcz przede wszystkim moje własne. Jak mam wyglądać, co powinienem osiągać, ile powinienem zarabiać, jaki powinienem być, żeby zasługiwać na coś, na uwagę, na szacunek, na akceptację. Wydawało mi się, że jak tylko spełnię te wszystkie punkty, to w końcu poczuję się wystarczający, ale tak nie było. Im bardziej się starałem, tym bardziej traciłem kontakt z samym sobą, im bardziej próbowałem się wpasować, tym bardziej się oddalałem. I szczerze mówiąc, w pewnym momencie nawet nie wiedziałem, kim jestem. Nie wiedziałem, co chcę robić, nie wiedziałem, czego oczekuję od życia, nie wiedziałem nic. A przede wszystkim nie wiedziałem nawet, że nie potrafię sam nazwać swoich uczuć. Nie wiedziałem, co czuję, dosłownie. Ktoś mógł mnie zapytać, co czujesz i ja nie wiedziałem. Ja mogłem powiedzieć, jakie rzeczy mi chodzą po głowie, jakby co mnie trapi, ale Nie byłem w stanie nawet nazwać emocji, które miałem w sercu. I właśnie wtedy przyszła depresja. Ale to też był sygnał, że coś nie gra, że pora przestać patrzeć w lustro oczekiwań i zacząć patrzeć w swoje oczy. I zacząłem się pytać, dlaczego kiedyś robiłem niby to samo i byłem szczęśliwy, a teraz nie jestem. I zrozumiałem, że to nie było to samo, bo kiedyś robiłem to z radości, potem z obowiązku, presji, z planu. I cytując profesora Bartoszewskiego, są w życiu rzeczy, które warto i są takie, które się opłaca. I nie zawsze to, co warto, się opłaca i nie zawsze to, co się opłaca, warto. I mam wrażenie, że przez długi czas robiłem głównie to, co się opłacało i zapominałem o tym, co warto. Czasem ktoś napisze do mnie: stary, dzięki, że za to, co powiedziałeś, to dało mi do myślenia, albo nie miałem najlepszych dni, ale włączyłem twoje story czy film i coś się zmieniło. I to nie są wielkie rzeczy, wiecie, to nie są przemowy na TED Talku, to nie są jakieś, nie wiem, przełomowe momenty, tylko to są właśnie zwykłe, codzienne słowa, ale może właśnie dlatego są ważne. Bo czasem wystarczy po prostu być i mówić swoje. Bez wielkich planów, kalkulacji, grania i zastanawiania się. Bo to, co dla mnie jest zwykłe, dla kogoś może być dokładnie tym, czego potrzebował.